Witajcie kochani, witamy Was serdecznie w nowym roku. A jak nowy rok, to wiadomo, że muszą być jakieś nowości. I mamy dla Was po raz kolejny coś wyjątkowego. Zupełnie nowe legowisko, takie jakiego jeszcze u nas nie było. I co ciekawe, takie legowisko, którego nie spotkacie właściwie chyba nigdzie jeszcze w Polsce, bo nie spotkaliśmy się do tej pory z taką ofertą. Przedstawiamy Wam nasze legowisko z kolekcji Miracle. Legowisko jest naprawdę cudowne, do czego <laughs> nawiązuje jego nazwa, ponieważ nie dość, że wykonane jest z recyklingu, z fantastycznej tkaniny, y, która jest bardzo miła w dotyku i zapewnia najlepsze wrażenia y, naszym czworonogom, to jeszcze do tego można prać ją w sześćdziesięciu stopniach. Takich legowisk jeszcze nie mieliśmy w ofercie i takich legowisk naprawdę w Polsce nie ma. Spróbujcie coś podobnego znaleźć i chętnie się z nami tym podzielić. Legowisko spełnia wszelkie normy. Od I S O, ma oczywiście certyfikaty Oeko-Texu, jest odporne na psie i kocie pazurki, na tak zwane pisanie czy drapanie. Bardzo łatwo się go czyści, tradycyjnie wystarczy przetrzeć mokrą szmatką, jeżeli zdarzy się jakieś zabrudzenie, ale oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, można je prać w sześćdziesięciu stopniach. To jest naprawdę, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, ponieważ sami jako właściciele psów i kotów wiecie, że gdy zdarzają się na przykład jakieś pasożyty, to weterynarze zalecają, żeby wszystkie posłania właśnie uprać w sześćdziesięciu stopniach, tak żeby pozbyć się tych wszystkich bakterii i zarazków. Od tej pory macie u nas taką możliwość właśnie dzięki kolekcji Miracle. Legowisko wygląda bardzo podobnie do tych poprzednich modeli, które prezentujemy w naszej ofercie, a to dlatego, że tamte się bardzo dobrze sprawdzają, bardzo się Wam podobają i no, sami nie chcecie żadnych zmian, więc robimy to klasycznie tak jak zawsze, czyli bardzo dobrze. Oczywiście wyjmowany wsad, nie tylko z poduszki, ale z całego legowiska. Tutaj również tradycyjnie macie system zamków. Troszeczkę inaczej wygląda spód tego legowiska, ponieważ zastosowaliśmy tylko i wyłącznie tkaninę i cieniutką warstwę ociepliny, a to dlatego, żeby wytrzymało to właśnie pranie. Więc nie ma tutaj spodu antypoślizgowego, ale oczywiście możecie sobie legowisko położyć na dowolnej macie, na przykład na takim podkładzie, jaki stosuje się pod dywaniki łazienkowe albo albo pod jakieś inne rzeczy, które wymagają takich podkładów antypoślizgowych. To legowisko również świetnie się będzie wtedy trzymało i nie przesuwało. Oczywiście na wykładzinach, dywanach i nawet na drewnianych podłogach nie przesuwa się tak łatwo. Oczywiście tkanina ma powłokę utrudniającą wchłanianie cieczy, to jest jej dodatkowy atut. No i myślę, że ma również wiele innych atutów, które sami docenicie, gdy tylko, gdy tylko będziecie mogli z tego legowiska skorzystać, znaczy i wy, i wasze czworonogi oczywiście. Bardzo łatwo się go czyści.
Właściwie na następnym filmiku przeprowadzimy dla Was specjalny test. Dzisiaj chcieliśmy tak króciutko Wam tylko opowiedzieć o tym naszym hicie. Oczywiście do legowiska w gratisie jest mała podusia. Możecie również dokupić sobie kocyk. Kocyk tym razem nie jest przypinany na napach, a to tylko dlatego, że chcieliśmy, żeby ta tkanina właściwa faktycznie zachowała się w praniu bardzo dobrze, więc napy mogłyby ją narażać i siebie też na jakieś dziwne reakcje <laughs> w tej temperaturze, więc zrezygnowaliśmy z napów, ale oczywiście kocyki są tak skonstruowane, że będą pasowały rozmiarowo do legowiska, więc jeżeli wybierzecie sobie tak jak tutaj legowisko w rozmiarze S, kocyk również w rozmiarze S. Macie jeszcze oczywiście dodatkową możliwość personalizacji, czyli imienia lub nazwy hodowli, w zależności od tego, co wybierzecie. Macie możliwość zastosowania wkładu ortopedycznego, czy to w postaci granulatu, czy w postaci płaskiego materaca, więc opcji do wyboru jest bardzo wiele. Polecamy Wam tą kolekcję. Na razie dostępna jest tylko w czterech kolorach, <clears throat> ale takich, które i tak najczęściej u nas zamawiacie. Jeżeli będziecie mieli ochotę na jakieś inne kolory, to również czekamy na Wasze sugestie. Bardzo chętnie je dla Was wprowadzimy do oferty. A jeżeli będziecie chcieli czegoś innego, indywidualnego, tylko specjalnie dla Was, to też przygotujemy, na pewno odnajdziemy taki kolor w tych, które, które mamy dostępne. Zachęcamy Was, kochani, jest to prawdziwy hit. Pamiętajcie, legowisko z recyklingu, bardzo łatwo się czyszczące, które możecie prać w sześćdziesięciu stopniach. Zapraszamy do naszego sklepu.